Przewrócony na bok dźwig zablokował na kilka godzin przejazd ulicą Leszczyńską w Brennie. 200 metrów przed wyjazdem z wioski kolos zjechał na pobocze, przewrócił się na bok, rozbił ogrodzenie i wrył się w ziemię na głębokość około metra. Kierowcy nic się nie stało, pojazd jest mocno zniszczony. Do kolizji doszło tuż przed godziną 17, mówi właścicielka pobliskiej posesji.
Byłam w kuchni, usłyszałam huk, wybiegłam z dzieckiem, no i spojrzeliśmy, że to, co się stało, to widać, nie? Także pan kierowca wyszedł, zdążył uciec, no i na szczęście nikomu nic się nie stało. Rozstawiłam tylko trójkąt ostrzegawczy i to wszystko. Byłam w szoku, <laughs> można powiedzieć.
Dźwig się przewrócił, uderzył w ogrodzenie, no i zarył tam w ziemię dosyć mocno, nie?
Tak, Trzeba przypomnieć, że to nie pierwszy raz się stało, bo zimą owego roku też tir wjechał tutaj obok nas w równie i tak dla nas to jest niebezpieczne, bo na tej ulicy są dzieci, które chodzą do szkoły. No i chcieliśmy jako tutaj mieszkańcy ulicy Leszczyńskiej może wniosek złożyć do zarządu dróg o poprawę bezpieczeństwa tutaj na tej drodze, bo wydaje mi się, że to by się na pewno przydało, nie?
Kierowcy tutaj szybko jeżdżą?
Tak, bardzo szybko. Ograniczenie jak do każdej wioski jest 50-60 na godzinę, a tutaj jeżdżę o wiele szybciej, bo obserwuję sama. Około 100 na godzinę jak wjeżdżałem do wioski, więc myślę, że powinien się zająć tym urząd dróg bodajże w Lesznie, aby poprawić u nas, dla nas mieszkańców i dla dzieci, wiadomo, bezpieczeństwo na ulicy.
Kierowca był trzeźwy, został ukarany mandatem w wysokości 300 zł. Na miejsce przyjechały dwa inne dźwigi, by usunąć ważący kilkadziesiąt ton pojazd. Przez ponad 3 godziny ten odcinek drogi był nieprzejezdny. Objazd zorganizowali strażacy z OSP Brenno.
Słuchacie wiadomości Radia Elka.